Witajcie drodzy YouTubeowicze, Kazan z tej strony, a przed wami Bart Sims, a raczej Bartman, czyli figurka z drugiej serii LEGO Minifigures The Simpsons. Przyjrzymy się tej figurce w szczególe i ocenimy ją. Zapraszam. Nasz superbohater zajmuje piąte miejsce na ulotce. No, z piątką jest taka też historia związana, że znajdziemy ich pięciu w kartonie, tych Bartmanów. Dalej, po drugiej stronie tej ulotki no, widzimy zestaw tutaj przedstawiający dom Simpsonów. Ja nawet boję się myśleć <laughs> po prostu, ile on kosztuje z tymi wszystkimi figurkami, licencją i ogromem klocków. Naprawdę, wolę nie wiedzieć. Wolę nie wiedzieć. Możecie sobie zerknąć jeszcze, jakie inne tutaj się znajdują figurki. Może jacyś wasi ulubieni bohaterowie. No my przyjrzyjmy się może samemu Bartmanowi. Bartman składa się z pięciu elementów. Szóstym elementem jest podstawka. Zacznijmy może od torsiku. Torsik jest tutaj z rękawami. Prosty tors, żadnych nadruków. Te rękawy są dwuczęściowe, to jest tak jakoś odlany i połączony plastik w jakiś sposób, nie wiem, zgrzany, sklejony, nieważne, to nie jest nadruk. Tak samo nóżki. Nóżki to są te krótkie dziecięce nóżki, ale to także ten żółty pasek nie jest nadrukiem. To jest w jakiś sposób połączone z kilku elementów. Żeby to rozdzielić, no to najprawdopodobniej musiałbym to zniszczyć, więc nie będę tego oczywiście robił. Mamy też procę. Tutaj ta jej cięciwa jest no pewnie gumowa, ale jest po prostu namalowana. Główka jest namalowane to wszystko na niej, ale przyjrzymy jej się bliżej, jak już zmontuję figurkę. Jest także peleryna fioletowa, bez żadnego nadruku, prosta pelerynka z materiału i tyle. I tyle w temacie poszczególnych części. Tak prezentuje się gotowa figurka Bartmana. Jak widzimy, brak nadruku na torsie, no troszeczkę tutaj jest nudnawo, ale mamy te charakterystyczne paski dla spodenek Barta. Proca jako jego broń do wymierzania sprawiedliwości przestępcom. No i tutaj widzimy wyraźnie główkę. Główkę, która po bliższej inspekcji okazuje się być troszeczkę, jakby to powiedzieć delikatnie, spitolona. Mianowicie to fioletowe jest na niej malowane. I wszystko byłoby pięknie, gdyby nie ten fragment. Tutaj no jest tak, ta farba wyleciała. Prawdopodobnie tu było jakieś maskowanie i pod nie dostała się farba. Powinna kończyć się Tutaj wyżej, a tu zachodzi na ten niższy element z tej strony. Po drugiej widzicie jest bardzo ładnie. Tak to powinno wyglądać na całości. A tak wygląda po drugiej stronie. Niestety jest tutaj odwalona fuszerka. Tutaj na główce, na oczku jest także wgniot. Wgniot, który czuć pod palcem nie bardzo, ale widać go. Jest tu też coś się złego niestety z tą figurką stało. Ciężko mi powiedzieć co, no po prostu tak jest. Dalej, no Bartman prezentuje się tak jak powinien. Bardzo mi się podoba pod innymi względami. Z oporami chodzi dobrze, trzyma się studów, te nóżki bardzo dobrze się trzymają pewnie. Rączki, akcesoria mu dobrze pasują, główka nie lata. Czego chcieć więcej? No właśnie, nie spartolenia części. No i tak to niestety wygląda. Oczywistym partnerem do porównania Bartmana jest Bart Simpson z serii pierwszej LEGO Minifigures The Simpsons. Jak widzimy tutaj także mamy dwukolorową koszulkę, jednak czerwoną, tą samą głowę, tylko inaczej nadrukowano. To jest ten sam element, takie same nóżki. Tutaj niewiele się zmieniło. On ma nadruk z tyłu, bardzo ładny, tutaj procy. Tu mamy właściwą procę, więc tutaj taka modyfikacja. No i deskorolka jeździ, ma nadrukowany czerwony pasek przez środek, więc jest bardzo atrakcyjna. Tutaj oczywiście ta wersja Barta jest bardziej taka znana wszystkim, bo pojawia się w serialu praktycznie ciągle. No a tą można znaleźć w komiksie i z czego kojarzę jakiś odcinek też o niej traktuję. Ja nie do końca pamiętam, który, ponieważ aż takim fanem serialu nie jestem. No ale może ktoś z Was napisze mi w komentarzach, do czego oczywiście zachęcam. Jak znaleźć Bartmana, kiedy przed nami stoi karton pełen tych saszetek? Jeśli chodzi o kod wypukłościowy, no to ja Wam go tutaj zaznaczyłem, te wszystkie wypukłości, które ja widzę. O, proszę, w tych punktach markerem. Tu widzicie, chropowaty jest ten zgrzew, to utrudnia wykrycie takiej figurki. Ale ja byłem zdany niestety na macanie, ponieważ kiedy ja szukałem tej figurki, kodów jakoś w internecie nie mogłem znaleźć. Tutaj wiele figurek z tej serii, aż 4. Tutaj właśnie są dziecięce figurki, no ta tutaj nie, ale też niskiego osobnika mają te nóżki niezginające się. Więc to jest pierwszy element, który pozwoli nam stwierdzić, że jesteśmy chociaż w dobrym takim terenie, zawęzić sobie do tych czterech figurek. Tutaj także Maggie może zdradzić, bo ona nie ma zginających się nóżek, ale ma połączone z korpusem, więc to też idzie wykryć oddzielnie. Ale te figurki No to tutaj później zaczynają się duże, duże schody. Te włosy bardzo ciężko wyczuć, powiem wam. Myślałem, że ten grzebień będzie do wyczucia łatwy w saszetce, ale ciężko, ciężko to wychodzi. Można to pomylić z inną główką, więc trzeba uważać. Zdradziła go, jak ja wymacywałem te figurki, proca. Wyczułem procę. Ten kształt, nie da się go z niczym innym pomylić, ale trzeba być bardzo cierpliwym. Tutaj Milhouse'a zdradza ta puszka, więc możemy go tutaj wykluczyć, albo właśnie chcąc go znaleźć, no to znajdziemy go po tej puszce, ale tą puszkę z kolei łatwo pomylić z tym. Tutaj z tą słomkę u tego Comic Boya można nią wykluczyć, więc tu macanie jest bardzo, bardzo trudne tych figurek, trzeba na nie uważać. Szukajcie właśnie nieruchomych nóżek, procy i później już ta głowa, jeśli te dwa elementy, to tylko was upewni, no i do kasy zapłacić i tyle. Więc tak to wygląda w kwestii znalezienia Bartmana. Przejdźmy do podsumowania. Na początku fakty cenowe. Figurki z tej serii kosztują katalogowo 12 zł. To dużo. To dużo, zwłaszcza zważając na ilość elementów, jakie tu znajdujemy. Należy jednak pamiętać, że jest to seria licencjonowana i to także gdzieś w tej cenie musi się znaleźć. Mi się udało tę figurkę kupić w promocji za 11 zł. Wow, aż złotówkę taniej. No ale jak wiecie z innych moich filmów, czasem za złotówkę można kupić całą saszetkę i to nie byle jaką, bo od Kobi z serii Grunwald 1410. No więc robi to dla mnie różnicę zawsze, nawet ta złotóweczka. Dlatego to ujemnie wpływa na ocenę cena. Drugi minus oczywiście to będzie ten błąd na druku tutaj pod okiem. Z tej strony tego, jak ją ustawiłem, to nie widać, ale z tej już to widać. Szpeci to tą figurkę. Bardzo, bardzo no przykro mi, że płacąc tyle pieniędzy Lego potrafi taką fuszerkę odwalić. No nie podoba mi się to, dlatego za to jest kolejny minus. Poza tym nie ma się czego przyczepić. Dlatego oceną końcową będzie 8 na 10, z tym, że jest to oczywiście ocena dla fanów serialu, którzy szukają tych figurek z serii The Simpsons, bo dla zwykłych kolekcjonerów Lego, którzy budują jakieś tam Lego miasta, no to te główki, no to tak średnio będą pasować i tak trzeba będzie je wymieniać na zwykłe, a doliczając koszt, no to to się w ogóle nie opłaca. Tu całą atrakcją jest właśnie to, że to są postacie z tego serialu i dla klientów zainteresowanych, oglądających właśnie ten serial, będących fanami, jest to skierowane. I jeśli jesteście w tej grupie, znajdujecie się, to jest to figurka dla Was i mogę Wam ją polecić, no mając na uwadze oczywiście te wady.
Więc kończymy. Zapraszam do oceniania tego filmu. Jeśli Wam się podobał, no to łapka w górę. No jeśli nie, no to trudno. Będzie też inna opcja, jest tam dodania. Zachęcam oczywiście do subskrypcji mojego kanału, jeśli nie dołączyliście do grona widzów moich jeszcze, komentowania tego filmu. Oglądaliście recenzję Kazana. Pozdrawiam Was. Cześć!